So an epic demonstration in our nation's capital, organized in 8 weeks.
Ogromna demonstracja w stolicy zorganizowana w 8 tygodni. Tak, doktorze King. Proszę wykorzystać swoją władzę. Tylko jedna osoba jest w stanie zorganizować wydarzenie na taką skalę. Do diabła z Rustinem. Przez swoje wybryki stanowi łatwy cel. Nie mówiąc o tym, o czym strach myśleć. Nasza nowa siedziba. Demonstracja złożona z anielskich buntowników, takich jak wy. Bądźcie tam. 28 sierpnia czarni, biali, młodzi, starzy, bogaci, robotnicy i biedni stawią się tłumnie w Waszyngtonie. Nowe pokolenie przepełnia niepokój i gniew. Pacyfista gardzi przemocą, ale jest gotów ją przyjąć. Jesteś bez znaczenia. W piątkowy wieczór słyszałem już gorsze rzeczy.
Your mere
Twoja obecność opóźniłaby walkę o równość rasową o 10-15 lat.
10, 15 years. On the day that I was born black,
Urodziłem się jako czarny i jako gej.
I was also born a homosexual.
Wzywamy do pokojowego marszu na Waszyngton. Postawiliśmy sobie za cel skierowanie tego kraju na drogę ku wolności.
They either believe
Albo wierzą w wolność i sprawiedliwość dla wszystkich,
or they do not.
albo nie.